Racz nie omijać. Nauczanie domowe, pierwszego lipca. Księga Rodzaju, rozdział osiemnasty, wersety od pierwszego do piętnastego. Pan ukazał się Abrahamowi pod dębami Mamre, gdy ten siedział u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. Abraham, spojrzawszy, dostrzegł trzech ludzi naprzeciw siebie. Ujrzawszy ich, podążył do wejścia do namiotu na ich spotkanie, a oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: O Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, racz nie omijać Twego sługi. Przyniosę trochę wody, wy zaś raczcie obmyć sobie nogi, a potem odpocznijcie pod drzewami. Ja zaś pójdę wziąć nieco chleba, abyście się pokrzepili, zanim pójdziecie dalej, skoro przechodzicie koło sługi waszego. A oni mu rzekli: uczyń tak, jak powiedziałeś. Abraham poszedł więc spiesznie do namiotu Sary i rzekł: prędko zaczyń ciasto z trzech miar najczystszej mąki i zrób podpłomyki. Potem Abraham podążył do trzody i wybrawszy tłuste i piękne ciele, dał je słudze, aby ten szybko je przyrządził. Po czym wziąwszy twaróg, mleko i przyrządzone ciele, postawił przed nimi, a gdy oni jedli, stał przed nimi pod drzewem. Zapytali go: gdzie jest twoja żona Sara? Odpowiedział im: w tym oto namiocie. Rzekł mu jeden z nich: o tej porze za rok znów wrócę do ciebie, twoja zaś żona Sara będzie miała wtedy syna. Sara przysłuchiwała się u wejścia do namiotu, które było tuż za Abrahamem. Abraham i Sara byli w bardzo podeszłym wieku. To też Sara nie miewała przypadłości właściwej kobietom. Uśmiechnęła się więc do siebie i pomyślała: teraz, gdy przekwitłam, mam doznawać rozkoszy i mój stary mąż? Pan rzekł do Abrahama: dlaczego to Sara śmieje się i myśli, czy naprawdę będę mogła rodzić, gdy już się zestarzałam? Czy jest coś, co byłoby niemożliwe dla Pana? Za rok o tej porze wrócę do ciebie, a Sara będzie miała syna. Wtedy Sara zaparła się, mówiąc: wcale się nie śmiałam, bo ogarnęło ją przerażenie. Ale Pan powiedział: nie, śmiałaś się. Abraham zaprosił Boga specjalnie dla Sary. Widzimy, że doświadczenie Boga, które przeżywa Abraham, jest doświadczeniem bezpośredniego kontaktu, takiej bliskiej relacji. Abraham rozmawia z Bogiem, Abraham stawia ołtarz i składa na nim ofiarę, Abraham konsultuje, Abraham słucha Boga i kieruje się jego wskazaniami. Nic nie wiemy na ten temat o Sarze.
Popatrzmy na tę sytuację. Tylko, tylko na całym świecie Abraham miał to doświadczenie jedynego Boga. Sara nie słyszymy, żeby go miała. Zatem Bóg przychodzi do Sary w jej rozumieniu wielości bogów. Oczywiście my to interpretujemy jako Trójcę, która przychodzi do Abrahama w gościnę, ale to jest Trójca, która objawia prawdę tak głęboką, że nie widzimy jej jeszcze w Starym Testamencie w pełni, ale dla Sary to było doświadczenie, które pozwoliło jej przełamać takie myślenie, że Bóg nie przemawia do niej, Bóg do niej nie przychodzi. Myślenie, do którego dostosował się Bóg, przychodząc do Sary. Jest tu też drugi element, który warto zauważyć. Odmiennie Bóg przychodzi w duchowości do kobiet i do mężczyzn. I odmiennie mężczyźni i kobiety przeżywają swoją płciowość, bo tego dotyczyły odwiedziny. To było głównym tematem, który Bóg podjął w rozmowie niby z Abrahamem, ale tak naprawdę była to rozmowa z Sarą, która była tuż za plecami u wejścia do namiotu. Możemy podejrzewać, że Sara nie chciała się zdecydować na współżycie. Nie miała już miesiączki, jak słyszymy, więc Bóg ją musiał przekonać, by nie wyśmiewała Abrahama, który proponował, żeby współżyli, bo Bóg obiecał syna. Dla niej to było śmieszne. I ta wizyta staje się jaśniejsza, kiedy widzimy, że Bóg w trzech osobach, tak jak Sara miała wyobrażenie Boga, przychodzi do niej, która musi być przekonana o rzeczywistości duchowej, obietnica, i o rzeczywistości cielesnej, współżycie, poczęcie i urodzenie syna. Popatrzmy, dla nas to jest wezwanie. Każdy mężczyzna powinien modlić się: Boże, racz nie omijać duchowości mojej i mojej żony. Boże, racz nie omijać duchowości, cielesności mojej i mojej żony. I żona też powinna się tak modlić. Boże, racz nie omijać duchowości i cielesności mojego męża. Małżonkowie tak powinni wołać do Boga. Boże, racz nie omijać. Ale też oni sami nie powinni rezygnować, odkładać tego, co dotyczy duchowości i cielesności. I tu łączy się to bardzo. To zaproszenie i zachęta.
która płynie ze słowa. Ty jako człowiek racz nie omijać tych tematów, bo duchowość i seksualność są ważnymi elementami w życiu waszym jako małżeństwa. Zadanie dla ciebie na dziś. Pomódl się o współmałżonka w dziedzinie doświadczania Boga przez niego i w dziedzinie doświadczania seksualności przez niego. W obu tych dziedzinach. Pomódl się za współmałżonka. Niech ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.